Słuchajcie, przyszedł czas na Absoluta 6240 CVT. Zrobimy taką krótką recenzję, tak jak lubicie. Zaczynamy z tym modelem. Standardowo ogumienie. Przód. Michelin VF niskociśnieniowe 660 R30. Tył 710 60 R42. Zaznaczam, jest to model Axio BIP 2. Najnowsza, najmocniejsza opona w tej chwili na rynku. Przedni tuz fabryczny. Guziczki do zarządzania przednim tuzem. Góra, dół. Jak mielibyśmy parę hydrauliki, mielibyśmy dodatkowe przełączniki do tej pary. Tylne cięgło hydrauliczne. 4 pary hydrauliki zaworów zewnętrznych, może być 5. Gniazdo Izobas. 3 zaczepy. Transportowy 38 mm, K80 i dolna belka, jak i listwa wielootworowa. Odciągi boczne automatyczne. Maksymalna ilość guzików na tylnych błotnikach z dwóch stron. Światła dzienne, LEDowe, tak zwane eski. Kamera z przodu w znaczku. Dodatkowe blachy na osi przedniej do łatwiejszej obsługi ciągnika pod maską, tak żeby było na czym stanąć. Dodatkowe plastry antypoślizgowe. Model ma dodatkową ramę, to jest opcja. Amortyzowana oś przednia. Zbiornik na czystą wodę do mycia rąk. Poszerzenia tylnych błotników. Wewnętrzny hebel elektroniczny. Schodki aluminiowe. W środku monitor STEC 700. Wielofunkcyjny podłokietnik regulowany elektrycznie. Skórzana nowa kierownica aluminiowa. Automatyczna klimatyzacja. Wspornik pod komputery. Elegancko suwany na szynie, regulowany. Mamy uchwyt też na telefon. Posiada gniazda USB. Elektryczne lusterka. Regulowane elektrycznie i podgrzewane. 4 prędkości wałka WOM załączane elektrohydraulicznie. 540, 540 Eco, 1000 i 1000 Eco. Oczywiście szyberdach, to jest standard w Steyrze. Zamykana lodówka przednia za kierownicą. Ten model tylko i wyłącznie posiada skrzynię CVT. W tym przypadku 50 na godzinę. Eko w każdej konfiguracji, czy 40, czy 50, zawsze w CVT mamy Eko. Pompa hydrauliki 170 litrów. Możliwy LS Power Beyond, ale w tym modelu tego nie ma. Można to dołożyć.
Kwestia dodatkowego plastra. Dwa koguty LEDowe, 6 lamp z tyłu, 6 lamp z przodu. Brakuje jeszcze dodatkowych tutaj na słupkach kabiny i pod kierunkowskazami. Brakuje dosłownie tylko 4 lamp. Silnik o pojemności 6700 cm3, to jest model największy ze starej serii. 240 koni z mocy znamionowej. Występowały modele 185, 200, 220 i 240. W tej chwili wszedł nowy model, który zaczyna się od 6200 i kończy się na 6280. Oczywiście silnik posiada tak zwany power boost, czyli na wałku i w transporcie otrzymuje dodatkowego kopyta tak zwanego, czyli ma przyrost mocy. Nawigacja do 2,5 cm RTK. Jeżeli jesteś zainteresowany tym modelem, odezwij się do nas. Jest to ostatnia sztuka, fabrycznie nowa, oferowana przez nas w bardzo atrakcyjnych warunkach. Przy możliwym kredycie 0% nawet do 4 lat. Ten model posiada fabryczną 3-letnią gwarancję na wszystko w standardzie, w cenie. Możecie rozbudować tą gwarancję nawet do 5 lat. Tylko trzeba to zdecydować w gwarancji podstawowej 12-miesięcznej. Załóżmy 2 tygodnie przed zakończeniem podstawowej gwarancji. Przychodzicie do nas, że jesteście zainteresowani wykupem dłuższej gwarancji, nie ma problemu. Wtedy ustalamy limit godzin, jaki Wam będzie potrzebny. Przedstawiamy ofertę i decydujecie. Zauważcie, że niektórzy z konkurencji oferują taką gwarancję, ale jest to tak zwane ubezpieczenie zewnętrzne. To jest zupełnie inna historia. Tutaj mamy gwarancję producenta. Dodatkowe uchwyty na kule. To już jest taki standard w serii od modelu Profi w górę. Te uchwyty zawsze są. Szczegół, ale jak wygodny, istotny. Wziernik oleju do hydrauliki. Tutaj możemy sobie zaobserwować jakość oleju, jaki jest, jaki jego poziom, co jest bardzo istotne. Nie mówiłem wcześniej, interwały serwisowe w tych traktorach. Producent zaleca wymianę oleju w silniku co 600 godzin. Co chodzi o hydraulikę, to jest 1200 lub raz na 2 lata. To byłoby na tyle. Zostaw komentarz, podziel się opinią, jeżeli posiadasz taki traktor, jak się sprawuje, ewentualnie jak Ci się podobała prezentacja, czy coś mam ewentualnie dograć, czy napisać, jak coś pominąłem.
Śmiało piszcie, komentujcie, zadawajcie pytania. Od razu powiem, że ten model kształtuje się w granicach w tym wyposażeniu około 720 tysięcy netto. To jest tak zwana praktycznie full opcja. Jedynie co mu brakuje, to przedniego wałka WOM, który możemy bez problemu dołożyć. Co chodzi o konkretne pytania i o zakup ciągnika, zadzwońcie, napiszcie maila. Wtedy będziemy w stanie złożyć to, co Wy chcecie dokładnie i przygotować dla Was ofertę. Tak jak wspomniałem, ten model omówiony w skrócie, szczegółowo, to co najważniejsze, w granicach 720 tysięcy netto dla klienta, fabrycznie nowy.